Pora zbierać się na pociąg, ale bez zbędnego pośpiechu. Jesteśmy w Dworskiej Enklawie i do centrum Sosnowca mamy stąd raptem kilka minut. Dworska Enklawa to wyjątkowe miejsce w Sosnowcu. Łączy doskonałą lokalizację, a jednocześnie jest daleko od zgiełku. Trzy budynki zostały już oddane, a teren wokół jest starannie zagospodarowany. Realizujemy trzeci i ostatni etap inwestycji, która tworzy piękne miejsce do napisania swojej nowej historii. 154 mieszkania od 26 do 114 m2, hale garażowe, miejsca pod chmurką, komórki lokatorskie – to wszystko dla komfortu mieszkańców. I teraz do sedna. Na budowie trwają prace przy zagospodarowaniu terenu, wykończenia wewnętrzne i zewnętrzne budynków. Chcemy tym samym powiedzieć, że planujemy przekazać klucze przyszłym mieszkańcom do końca tego roku. Skorzystajmy z tego pięknego popołudnia. Widzieliście już, jak blisko stąd do centrum miasta, a to jeszcze nie wszystko. Zaledwie 5 minut od Dworskiej Enklawy znajduje się jedna z najnowszych przestrzeni rozrywkowo-rekreacyjnych w Sosnowcu, czyli ArcelorMittal Park z nowym stadionem, halą widowiskową i lodowiskiem. A obok znana i lubiana Górka Środulska, a na niej place zabaw, ścieżki spacerowe, a zimą nawet stok narciarski. Z kolei 10 minut od Dworskiej Enklawy znajduje się chyba najpopularniejsze w Sosnowcu miejsce wypoczynku, czyli Stawiki. Idealne nie tylko na letnie plażowanie. A tuż obok nowe egzotarium. Dworska Enklawa łączy bliskość centrum dużego miasta z ciszą i spokojem. Wejdź na naszą stronę internetową, zadzwoń lub odwiedź biuro sprzedaży. Twoje wymarzone mieszkanie już na Ciebie czeka.